Bym chciała, żebyśmy płynnie przeszli do kolejnego z naszych filarów, którego dzisiaj dotyczy temat, czyli przede wszystkim bezpieczeństwo. Mianowicie jest to bezpieczeństwo ekonomiczne, finansowe, energetyczne, a ten aspekt przedstawi Państwu ekspert do spraw właśnie tych tematów, pan Ireneusz Jabłoński. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo za zaproszenie na posiedzenie tego zespołu. Otóż, proszę Państwa, pan profesor Zapolski przed chwilą zarysował wyzwania, przed jakimi stoi państwo polskie, polskie siły zbrojne. Ale żeby tym wyzwaniom sprostać, to poza mądrym rządem, poza właściwą legislacją, poza dobrym dowodzeniem trzeba mieć jeszcze coś tak banalnego jak pieniądze. Po to, żebyśmy nie musieli się zastanawiać, czy ten zamówiony sprzęt w Korei na 70 miliardów złotych dotrze do nas, czy nie, bo to nie zależy od polskiego rządu, tylko zależy od rządu koreańskiego, który udzieli kredytu w tej wysokości albo nie udzieli i wtedy tego sprzętu nie będziemy mieli. 70 miliardów, proszę Państwa, to są grosze w porównaniu z polskim produktem krajowym, który wynosi dzisiaj około 2600 miliardów złotych. Także proszę zwrócić uwagę, w jak dramatycznej sytuacji są, dramatycznie złej sytuacji są finanse publiczne. Dlatego, mówiąc o bezpieczeństwie ekonomicznym, będę chciał się skoncentrować na trzech jego filarach. Po pierwsze, budowaniu siły gospodarki narodowej. Gospodarki, która powinna być oparta i powinna służyć w sensie warunków i prawa polskim przedsiębiorcom, tym, którzy stanowią sektor małych i średnich przedsiębiorstw. To im polityka gospodarcza, polityka fiskalna i pragmatyka administracji oraz sądów powinna służyć i pomagać. Nie międzynarodowym wielkim korporacjom, dla których było i jest tworzone prawo, a do których nawet nieroztropne rządy, również obecny, dopłacają. Nie ma żadnego sensu ekonomicznego dopłacania z polskich podatków, czyli tego, co wnoszą polscy przedsiębiorcy do wielkich światowych koncernów, tylko po to, żeby minister lub premier mogli się sfotografować na tle hali produkcyjnej wybudowanej w znacznej części za subwencje polskich podatników. Drugim elementem bezpieczeństwa jest element bezpieczeństwa finansowego, rozumianego w dwójnasób. Po pierwsze, jako konieczność zachowania suwerenności monetarnej, czyli prawa do kreowania pieniądza i określenia jego ceny. Są to zadania Narodowego Banku Polskiego i takimi powinny zostać. Dlatego kluczowym elementem w tym obszarze jest zachowanie polskiego złotego. Co prawda zobowiązaliśmy się do wprowadzenia euro w traktatach akcesyjnych, ale na szczęście nie zdefiniowaliśmy tam terminu. W związku z tym, biorąc pod uwagę interes Rzeczpospolitej, interes gospodarki narodowej i naszego wewnętrznego rynku finansowego, powinniśmy odłożyć ten akt do czasu, aż Unia i strefa euro potwierdzą swoją atrakcyjność i swoją przydatność dla rozwiązań krajowych. Drugim elementem bezpieczeństwa finansowego jest uniezależnienie się od długu zewnętrznego, czyli od strumienia pieniędzy pożyczanego na rynkach finansowych, czyli tak naprawdę od międzynarodowych spekulantów finansowych przez polski rząd po to, żeby on mógł finansować swoje cele polityczne. Proszę Państwa, cele polityczne, ponieważ mimo dramatycznego wzrostu zadłużenia państwa polskiego w ciągu ostatnich lat, wielokrotnie większego niż zadłużenie ze słynnej epoki Gierka, nie powstało ani jeden zakład produkcyjny, nie powstał ani nie został odbudowany. Z szumnych zapowiedzi odbudowy polskiego przemysłu stoczniowego pozostał tylko szum w głowie. A przemysł stoczniowy w dobie nieboszczki PRL był jednym z kluczowych przemysłów i warto pamiętać, że budowa statków jest tak skomplikowana jak budowa wielkich samolotów pasażerskich lub wojskowych i że w tamtym czasie posiadaliśmy tę rzadką kulturę techniczną i organizację pracy pozwalającą nam takie wielkie obiekty tworzyć. Zatem co należy zrobić, żeby zmniejszyć zależność od zewnętrznych wierzycieli? Ano przede wszystkim przestać się bez opamiętania zadłużać. To jest pierwszy warunek. Drugi, wykorzystać wewnętrzne oszczędności obywateli, które są liczone zarówno po stronie osób fizycznych, jak i przedsiębiorców na kilkaset miliardów złotych, do finansowania tych przedsięwzięć infrastrukturalnych i tych przedsięwzięć mających charakter strategicznych przedsięwzięć dla gospodarki narodowej w formie publicznego lub hipotecznego listu zastawnego, czyli takiego instrumentu, którym sfinansowano na przykład budowę portu w Gdyni w latach 20., czy takiego instrumentu, który 100 lat wcześniej posłużył sfinansowaniu odbudowy Śląska po niszczących wojnach, które wtedy miały tam miejsce. I wreszcie trzeci element bezpieczeństwa ekonomicznego to jest bezpieczeństwo energetyczne, którego emanacją powinna być samowystarczalność energetyczna w części dotyczącej energii elektrycznej i posiadanie dobrych kontrahentów, pewnych kontrahentów, tanich kontrahentów na dostawę węglowodorów, które będziemy spalali dla ogrzania naszych mieszkań czy dla napędzania naszych samochodów, maszyn budowlanych, maszyn i urządzeń rolniczych i wszystkich innych mechanicznych urządzeń.
Polityka energetyczna w tym względzie, szczególnie dotycząca tego, co jest nam najbliższe i najbardziej znane, czyli energii elektrycznej wytwarzanej w elektrowniach, przypomnę, nie w oparciu o dyrektywy unijne czy ustawy rządowe, tylko energię elektryczną wytwarza się w elektrowniach. Musi być generator prądu zmiennego w tym wypadku, który musi być napędzany tę czy inną energią kinetyczną pochodzącą ze spalania jakiegoś paliwa. Bo oczywiście mówienie o tym, że energię klasyczną, energetykę węglową można zastąpić tak zwanymi odnawialnymi źródłami energetycznymi, jest niepoważne. Gdyby student Politechniki, a to jest moje pierwsze wykształcenie, takie rzeczy opowiadał i próbował mówić to w funkcji systemu energetycznego prawie 40-milionowego kraju, którego moc zainstalowana jest blisko 30 tysięcy megawatów, to by dostał pałę i wyleciałby z egzaminu. Otóż ani wiatraki, ani solary nie dadzą nam nie tylko bezpieczeństwa, ale są drogą fantasmagorią ze względu na swoją ogromną niestabilność i bardzo wysokie koszty inwestycyjne. Polska została obdarzona przez opatrzność, przez Boga, jak to woli, ogromnymi zasobami węgla kamiennego i węgla brunatnego. I nasza energetyka zbudowana w latach 70. Dotychczas doskonale na tych zasobach funkcjonowała. Jedynym sensownym uzupełnieniem, czy może w niewielkiej części zastąpieniem tej energetyki byłaby energetyka oparta na atomie. Ale tak jak zauważył pan profesor Zapałowski, mija 16 lat rządów duopolu i nawet nie wskazano miejsca pierwszej elektrowni jądrowej, nie mówiąc o planach jej budowy. Jest to trudne inżyniersko i technicznie przedsięwzięcie, ale skoro kilkadziesiąt lat temu udało się zbudować elektrownie atomowe na Litwie, Białorusi, Ukrainie, Słowacji, Czechach, nie mówiąc o Niemczech i Francji, to może i w Polsce by się udało. Tym bardziej, że tak jak powiedziałem, jest to jedyna sensowna alternatywa. W dodatku, wbrew temu, co różni niekompetentni i niedouczeni krytycy twierdzą, bardzo czysta, bo de facto zeroemisyjna. Zatem po pierwsze, powinniśmy wykorzystać to, co dostaliśmy od opatrzności Boga, czyli surowiec w postaci węgla i kontynuować energetykę przemysłową opartą na nim, a po drugie wreszcie zbudować jedną, a później drugą elektrownię jądrową, które poza wszystkim innym są również ogromnymi laboratoriami nowoczesnych technologii, a przy naszym potencjale intelektualnym i naukowym fizyków również mogą mieć zastosowania w innych aspektach. Zatem, proszę Państwa, myśląc o bezpieczeństwie ekonomicznym, czyli o tej aktywności państwa i nas, która jako jedyna dostarcza dóbr i usług, wartości dodanej, a zatem i pieniędzy na finansowanie nie tylko naszych gospodarstw domowych, funkcjonowania naszych gospodarstw domowych, ale również całego państwa, w tym jego sił zbrojnych, w tym dobrego opłacania, o czym za chwilę będzie mówił dr Ozdyk, służb specjalnych i innych służb państwowych, musimy stworzyć program Optymalizujący czy pozwalający na optymalne wykorzystanie naszych zasobów, tych, jakie dzisiaj mamy. Ten program jest rozwinięty w programie politycznym i jego części gospodarczej Konfederacji Korony Polskiej, w którym znajdą Państwo również szereg odniesień praktycznych, czyli podpowiedzi, jak zrealizować te postulaty, o których tutaj mówimy. Bo truizmem jest stwierdzenie, ale warto to sobie utrwalić, że bezpieczeństwo ekonomiczne wpływa i z niego wypływa bezpieczeństwo i siła polityczna państwa polskiego, bez którego państwo polskie nie zyska właściwego szacunku i pozycji na arenie międzynarodowej. Dziękuję.